Cześć.
Cześć.
Dzisiaj rozpakowujemy menu numer 7. Beef strips in savory tomato based sauce, czyli znowu mamy wołowinkę, stripsy z wołowiny, jakieś kawałki wołowiny, zobaczymy. W sosie pomidorowym, już któryś raz z kolei jest wołowinka. Lubią chyba tą wołowinę Amerykanie, skoro jej tyle tutaj jest. Okay, znowu mamy podwójne opakowanie. Co my tutaj mamy? Jest kawałki wołowiny, o, czuć pod palcami, że tu są duże kawałki tej wołowiny. Blackberry jam, ok, będzie coś na słodko. Czyli tutaj jeszcze będzie, co to jest? White wheat snack bread. Kawałek chleba prawdopodobnie. Masło orzechowe mamy tutaj i blackberry jam, czyli będzie kanapeczka dobra. Tutaj mamy peppermints. To są takie cukierki pudrowe, miętowe. Chocolate pudding with protein. Pudding czekoladowy, taki gotowy już. Ciekawe, jak to będzie wyglądało do jedzenia.
Do jedzenia czy do picia?
Irish Cream Cappuccino Instant Powder. Dobra, tylko to powinniśmy zrobić na ciepło czy na zimno w tym momencie? Z cappuccino. Czyż zawiera mleko?
No to na ciepło.
Nie no, wydaje mi się, że to jest na zimno chyba.
No ja, cappuccino.
Tak, na zimno to jest. Okej, zrobimy na zimno. No i nasz podgrzewacz.
I znowu chyba są gumy cynamonowe.
Chyba tak. Okej, ręczniczek mokry, ręczniki suche. Znowu chyba cynamonowe gumki. Sól. A tutaj co mamy? Beverage Base Raspberry. O, znowu malinowe. Znowu będzie ten napój malinowy. Sporo tego dzisiaj jest w porównaniu z tym, co było w menu numer 6. Włączymy od razu sobie tutaj grzanie naszego jedzonka. I w sumie tutaj mamy do zagrzania tylko wołowinkę. Nic więcej się nam nie będzie grzało, bo reszta jest na zimno.
Ewentualnie trochę to masło orzechowe, chociaż ono jest dosyć płynne.
Masło orzechowe? Nie, chyba nie. To nam zaraz wystartuje. Kawki dzisiaj nie mamy.
No jest na zimno cappuccino.
No jest na zimno w sumie, tak. Myślę, że tam się szybko zagrzeje, bo jest tylko jedna rzecz. Otwieramy sobie tutaj po kolei. Zobaczmy ten chlebek. Kawałek chlebka, jedna kromeczka taka. Posmarujemy sobie pewnie tutaj dżemikiem i masłem orzechowym. Jak pachnie?
Trochę jak taki tostowy pszenny.
Tak, mhm.
Jest taki gliniasty, nie?
Tak, jest taki ciężki dosyć. Mhm.
Ciężki i taki mokry.
Ciekaw jestem tego puddingu. I gęsty. Widać czekoladowy mocno.
Budyń. Kolejne menu bardzo na słodko.
Chyba tak. Dużo tego puddingu jest. Nasze tutaj <clears throat> cukiereczki.
Ale każdy osobno pakowany.
Tak. Trochę połamane, ale ja już czuję mocno, mocno mięty czuję.
Już pachną.
Masz cukiereczki. Robimy sobie tutaj Tą kawkę.
Jak mentosy trochę pachną.
No miętowe.
No.
Kawa, powąchaj. Jak cappuccino takie typowe cappuccino z torebki, jak się, znaczy jak proszek cappuccino, który można kupić do rozpuszczenia właśnie. Zobaczmy, czy się wymieszało.
Jakie jasne.
Idealnie, idealnie. Ładnie pachnie.
Zapach ma fajny.
O, jeszcze jeden napój mamy przecież. Zapomniałem. Jeszcze jedna szklaneczka. To jest ten sam napój, który mieliśmy chyba w racji numer 5.
Chyba tak.
Dobrze, zrobimy sobie kanapkę może.
Dużo tego masła jak na jedną kanapkę.
Tak, wydaje mi się, że powinny być dwa takie.
Dwa chlebki.
Chcesz samego masła spróbować? Bardzo dobre masło.
Już raz było masło, ale chyba było...
Było, ale chyba inny smak miało.
Tak, to jest inne. Tamto chyba miało kawałki orzechów, czy mi się wydaje. To jest takie kremowe, gładkie.
Spróbuj sobie chleba samego. O, nie jest.
Nie smakuje jak chleb.
Nie.
Smakuje jak jakieś takie ciasto.
No akurat ten chleb nie za dobry.
Masło. To może dobrze, że masła jest dużo. Uratuje smak. Blackberry będzie czarna porzeczka.
Czarna porzeczka.
Czarna porzeczka.
Dobre.
Chcę się rozdzielić. Takie jest jak galaretka trochę. Słodkie bardzo.
No kanapka ogólnie w całości będzie raczej dobra.
Będzie mega słodko.
Możesz próbować jak chcesz. Danie główne na koniec zostanie. Zaczniemy od słodkości. Ja spróbuję cappuccino. Nawet pianka jest na cappuccino. Dobre, dobre cappuccino. Smakuje mi.
Nie mogę się odezwać długo, bo jest taki gliniasty ten chleb.
Zaklejający.
Tak, do tego to masło orzechowe, które też jest takie sklejające i ciężko się to razem je.
Ja spróbuję puddingu.
W smaku nie jest złe. W smaku jest całkiem dobre, ale ten chleb nie jest za dobry. Mogliby dać krakersy.
Ten pudding czuć, że jest czekoladowy, ale ma jakiś taki dziwny posmak. Plastikowy jakiś. Jest taki dziwny posmak jakiś tego puddingu. Może tak powinien smakować. Nie jest zły, ale jadłem lepsze. Faktycznie tak jak budyń czekoladowy trochę smakuje. No ja nie przepadam akurat za takimi czekoladowymi budyniami. Wolę inny smak. <clears throat> Dużo słodkości tutaj jest.
Cappuccino całkiem dobre. Jak na cappuccino, takie instant. No jest potrzebne tutaj bardzo, bo ta kanapka skleja. Trzeba ją koniecznie czymś przepić. Ja spróbuję pudding.
Dobra kanapka. Pasuje tutaj. Ten dżem nie jest jakiś bardzo słodki. Myślałem, że będzie bardziej słodszy tutaj, ale z tym masłem orzechowym i z tym chlebem fajnie się komponuje. Wszystko razem smakuje naprawdę dobrze. I ten chleb sam smakował gorzej, a tutaj tu mi bardzo smakuje. Jest dobry.
No, mnie nie pasuje jego konsystencja. Ja bym go wolała wymienić na te krakersy, które Były w innej racji.
Mhm. Tak, krakersy byłyby lepsze. Warzywne co były, albo po prostu te krakersy, które były chyba w drugim menu, już nie pamiętam. Natomiast ten chleb na trzecim miejscu pod względem tego typu jedzenia. Jak pudding?
Wydaje mi się, że on nie że on jest dobry, tylko on jest po prostu, to nie jest takie słodkie. To jest raczej taka gorzka, jakaś deserowa czekolada.
Mhm.
Nie wiem, co ci tutaj plastikowo smakowało.
Ja czuję taki posmak jakby...
To jest posmak takiej gorzkości rozpuszczonej czekolady.
<clears throat> Chcesz jeszcze to?
Jedz do końca. Ja wolę pudding. Jeśli mam wybierać kanapka czy pudding, to ja bym wybrała pudding.
Proszę bardzo.
Mocno czekoladowy, lekko taki gorzkawy posmak. Fajny.
Cappuccino fajne. Może być. Wolałbym kawę zwykłą, ale cappuccino też jest fajne. Pasuje do tej kanapki, pasuje do tego puddingu.
Jest takie delikatne i tak lekko słodkie.
Mhm.
Nie jest przesłodzone.
Mhm.
Gorzka kawa też by się sprawdziła do tej kanapki, do tego puddingu, ale to menu tak na obiad, no jeszcze nie mamy dania głównego, ale dużo jest takich, bardziej to jest racja deserowa, śniadaniowo-deserowa, nie?
Wiadomo, że to wszystko, większość rzeczy stąd można zjeść sobie oddzielnie. Nie trzeba tutaj dużo rzeczy grzać, bo do zagrzania jest tylko wołowinka. Także pudding sobie można zjeść, za jakiś czas zjeść sobie kanapkę z dżemem i masłem orzechowym, popić na przykład cappuccino, a później zjeść sobie wołowinkę i popić napojem malinowym. Myślę, że nasza wołowina już się zagrzała. Mokra cała.
Chyba był nieszczelny ten podgrzewacz.
Nie wiem, możliwe. Albo tak mocno zaparowało. Jest gorąca, na pewno jest gorąca. Wymieszam troszkę i wykładam. Może przełóż te.
Właściwie dzisiaj nie potrzebuję podwójnej pracy.
No, tak. Tak, zabierz jedną na bok na razie i są kawałki wołowinki. Pachnie bardzo ładnie. Wołowinka jest. Duże kawałki są.
Taki gulasz.
Tak, ale nawet są tutaj widać, jakby była grillowana ta wołowina. Zobacz. Jest przypalona troszkę.
Faktycznie tak.
Albo to jest tylko tak zrobione dla wyglądu, że po prostu wołowina jest ugotowana albo usmażona i przypieczona po prostu jakimś palnikiem, tylko jakąś, nie wiem, grzałką, żeby to tak wyglądało, albo faktycznie ona jest gdzieś tam trochę grillowana. Zaraz zobaczymy w smaku. Będzie pewnie czuć.
Po zapachu nic nie mogę wywnioskować. Faktycznie trochę jak dania ze słoiczka.
Mhm.
Wszystkie pachną.
Trochę jak gulasz. Wołowinka się rozpada. Nie jest mega delikatna i taka bardzo rozpływająca się, ale też nie jest taka do żucia.
Jest bardzo dobrze ugotowana.
Mhm. Znaczy jadłem, wiadomo, taką jeszcze bardziej delikatną, jeszcze mocniej rozgotowaną, dużo bardziej miękką, ale ta jest ok.
Jest bardzo dobra.
I pomidory też czuć.
Takie wyraziste smaki, fajne.
Bardzo dobre. Mhm.
Odpowiednio słone, odpowiednio ostre. Takie delikatne, takie odrobinę ostre, ale
Może ostrości tutaj za bardzo nie czuć.
jest taki na koniec posmak.
Delikatnie, bardzo delikatnie. Ja bym wolał jednak ostrzejsze. Jakieś tutaj tabasco albo coś.
Przydałoby się.
Do tej racji tutaj mógłby być na przykład ryż.
Tak, tutaj ryż by pasował.
Nie?
Mhm.
Bo sam sos jest.
Ten, który był w menu 6, ryż by tu pasował. Tam była i tortilla, i ryż, i wołowina.
A tutaj właściwie poza mięsem nie ma nic.
Mhm. Brakuje czegoś do tego mięsa.
Żadnego. Tak.
Albo jakieś ziemniaczki, albo tortilla, kasza, tortilla.
Jakąś kaszę, cokolwiek, nie?
No coś by mogło być.
No bo tak to... Bo był jeden chlebek, który właściwie zjedliśmy z masłem orzechowym i dżemem i też było go mało, bo można by było to spokojnie rozłożyć na dwie takie kanapki.
Mhm. Tak, albo zrobić sobie złożoną kanapkę.
Dokładnie. No chyba, że dałoby się ten chleb nawet przeciąć jakoś, żeby zrobić z tego, no ale to nie bardzo.
Nie sądzę. Za cienki był.
No a do dania głównego brakuje czegoś.
Ale mocno pomidorowy jest ten sos. Czuć dobrze pomidory. Nie ma tutaj raczej żadnych fasolek, żadnych innych warzyw, takich jak było w poprzednich racjach. Z wołowiną można było spotkać fasole. Tutaj tego nie ma.
Nie, samo mięso, sosik.
Samo mięsko z sosem. Mhm. Ale dobry taki sosik.
Dobry, ale tutaj by się przydało. O, wiesz co by mi tu się przydało? Placek.
Placki ziemniaczane.
Tak, placki ziemniaczane, dokładnie, o to mi chodziło. No.
Tak, bo to trochę pod sos węgierski podchodzi.
I tak mi troszkę też pachniało sosem węgierskim, ale tak delikatnie, delikatnie.
No jest bardzo dobre.
Czyli tą rację można sobie otworzyć w domu, zrobić sobie placka <laughs> ziemniaczanego.
Tak. Tak. Tak.
Na to sosik, proszę bardzo. Szybko, nie trzeba gotować.
Tylko że na tym opakowaniu całym na wierzchu nie jest napisane, co znajduje się w środku. Jest tylko danie główne podane, no ale nie ma informacji o dodatkach.
No tak, bo jakbyśmy wiedzieli, to można by sobie coś jeszcze do tego przygotować wcześniej, jeżeli na przykład chcemy zabrać taką rację na wycieczkę.
Tak. Z drugiej strony zawsze można otworzyć sobie wcześniej i sprawdzić.
Można.
Ale kupując, kupuje się trochę kota w worku.
Jak na obiad, to samo mięso to tak troszkę ubogo.
Mhm.
Znaczy, można się nim najeść, ale czegoś brakuje, nie? Na przełamanie smaku.
Brakuje, brakuje. Mhm. Może być pudding.
Nie, pudding do tego nie pasuje.
No, średnio.
Ale mięsko i sos smaczne.
Tak. Nie piliśmy napoju.
Pachnie bardzo ładnie.
No to jest ten sam pewnie, co był w...
Malinowy.
Mhm. To jest ten z racji numer 5. Ten sam smak chyba.
Tak, ale wtedy chyba bardziej go rozcieńczyłeś, czy mi się wydaje? Teraz jest taki skoncentrowany mocno.
Nie. Nie, też był chyba do takiej szklanki wlany.
No to ten jest jakiś mocniejszy. A raczej nie była większa porcja, bo to był taki ten patyczek wąski.
Mhm.
Jest mocne i nie jest takie cierpkie jak tamto. Tamten smak był taki, ten jest mocno słodki. Tamten był taki przełamany, taki z goryczką.
Jest troszkę goryczki, jest troszkę cierpki. Odrobinkę, ale faktycznie jest inny niż tamten.
Jest słodszy.
<clears throat> Jest słodszy.
I taki bardziej koncentrat.
Dobry. Ja sobie cukierasa spróbuję.
Też jestem ciekawa.
Mocno miętowy. A to jest na pewno, to jest pudrowy, miętowy cukierek, czyli będzie bardzo słodki i o smaku mięty. Tu jest w ogóle napisane Life Savers. Okej, one ratują życie. Spoko.
A, No może duża zawartość cukru, co? Żeby podbić trochę kaloryczność.
Może. Mocno miętowe, tak. Ale czy bardzo słodkie? Nie. Słodki jest, ale nie jest jakoś bardzo słodki. No, typowy pudrowy cukierek miętowy.
Chyba twardszy.
No, może są mocniej zbite.
Mhm.
Ale mocno, mocno miętowy, taki mocno orzeźwiający.
Orzeźwiający.
Nie wiem, czy te gumy będą potrzebne. Bo zostawimy na inny raz te gumy. No cóż, jeżeli się podobało, to zapraszam do subskrypcji, łapki w górę. Zerknijcie na poprzednie filmy i zapraszamy na kolejne. Na razie, cześć!
Cześć.